Marszałek, ta naćpana hołota nie jest mi w stanie przeszkodzić, więc...
Czy wy nas macie za idiotów?
10 maja będzie pan głosował na siebie?
Na palikot.
Kurwa.
Natomiast mówi pan o tym DDM, o tych dystansie, maseczkach. Pan teraz siedzi w Sejmie, z tego co widzę. Gdzie pan ma maseczkę? Według zarządzenia
mam zachowany społeczny dystans. Jestem z daleka od wszystkich, którzy tutaj...
Tak, a według zarządzenia trzeba mieć dystans czy maseczkę?
Konfederacja.
A przeszkadza panu przeszłość Karola Nawrockiego? Czy szokuje pana to, co wychodzi na jaw?
Proszę pani, mnie bardziej chyba nawet przeszkadza pani teraźniejszość.
Prezydencie, pan załatwił to, co by załatwił każdy. Jak coś było trudnego do załatwienia, to pan tego nie załatwił. Z jednym wyjątkiem, to panu przyznaję Ukrainę.
To jest, jeżeli pan mówi, że ja załatwiłem wszystko to, co każdy by załatwił, to to jest brutalna ocena, z którą ja się nie zgadzam, ale mógłbym równie brutalnie powiedzieć, pan za to zepsuje tylko to, co pan potrafi zepsuć na tym świecie, naprawdę.
A może będziecie rzeczywiście trzecią drogą, a nie trzecim pasem na drodze Donalda Tuska.
Obaj wiemy, jak czas jest cenny. Łączy nas wiele, obaj jesteśmy na określony czas na swoich funkcjach i znamy nazwiska swoich następców. No, stąd porozumienie moje z panem premierem jest, można powiedzieć, pełne.
Już? Trzy wdechy dam, tak? Już mogę? To pan się, tak już?
Spokojnie, Nazwie.
Ciśnienie? Na pewno?
Pan jako hydraulik powinien to wiedzieć. Bardzo
Ja uszczelnię panu ciśnienie za chwilę. Chciałem zadać pytanie.
Nie proponuje mi pan, że mnie pan złapie za kolanko.
Proszę pana, no ja nie wiem. Właśnie chciałem zadać pytanie, czy pana partia lewicowa, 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 żadna prawicowa, stąd to skojarzenie, żeby łapać to.
Panie Ziobro, na ile dziś by pan ocenił pana Ziobrę?
No, okazuje się, że przeszacowałem pana Ziobro, mówiąc wtedy, że jest zerem.
Panie pośle...
Pan jest zerem, panie poseł, panie
Panie pośle.
To jest znacznie więcej, tak?
To jest znacznie mniej.
Znacznie mniej.
Ziobro powiedział kiedyś, że w młodości chciał być księdzem. Wielka szkoda, że nie został klechą, bo szkodziłby tylko wiernym, a tak już 10. rok szkodzi całej Polsce.
Przepytuję o rzeczy, które w ogóle nie dotyczą pracy Parlamentu Europejskiego. Ależ tak, ależ tak.
Hello.
Co, przepraszam bardzo, co mają posłowie Parlamentu Europejskiego do zebrania ministrów państw członkowskich?
Pani, wy jesteście od kontroli
Nie, panie redaktorze, teraz właśnie wyszło, że pan chce mnie po prostu zastrzelić jakimś pytaniem.
Gdybym ja zastrzelić, to pani już by tu leżała martwa.
i nie rozmawiamy o Parlamencie Europejskim. Naprawdę.
Proszę pani.
No podejrzewam.
Czy po pierwsze my nie jesteśmy przed sądem, więc ja bym prosił o używanie form, które są stosowane w Sejmie. Państwo ich używają, pan nie. A pan jest znany z pewnych rzeczy.
Ma pan napisane świadek na kartce, może nie zauważyć.
Proszę nie przerywać.
Proszę.
Bardzo proszę.
To jest pierwsza sprawa. No wie pan, jeżeli ktoś jest w stanie nawet zrujnować naleśnikarnię, no to naprawdę.
Dobrze, dziękuję.
Więc gdybyście chcieli zamieszkać ze sobą, wychowywać nawzajem swoje dzieci, mi to w ogóle nie przeszkadza.
A ślubu nie moglibyśmy wziąć?
No nie, bo ślub to jest związek kobiety i mężczyzny.
A jeżeli ja na przykład uważam, że ślub to jest związek mężczyzny i mężczyzny?
A możesz uważać sobie, co chcesz, ja ci mówię, jaka jest definicja małżeństwa.
Ale to ty też możesz sobie uważać, jak chcesz.
Ale moja jest wpisana do konstytucji, a twoja nie.
Po prostu do swojego państwa nielegalnych migrantów. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, pani poseł. Ja bym zachęcał do rozpoczęcia sprawdzenia tematu od tego, czy nie są to legalni imigranci wpuszczeni przez wasz rząd.
Ustawę cen prądu, która będzie dotykała decyzji kolejnego rządu, uwzględnić i przeprocesowywać dwa projekty. Ten, który złożyliście państwo i ten, który złożyli dzisiaj przedstawiciele większości parlamentarnej. Te projekty będą procesowane w komisji w pierwszym czytaniu od dzisiaj. Od dzisiaj, przepraszam. Procedowane, czy coś powiedziałem? Najmocniej państwa przepraszam, ale czasami słowo proces tak ciśnie mi się na usta, że nie mogę się powstrzymać.
Mi to powiedział, ja to weryfikował.
Kto panu to powiedział? Kiedy panu to powiedział? W ciągu tych 2 godzin?
Nie w ciągu tych 2 godzin, tylko dawniej, tylko człowiek nie wszystko pamięta.
A kto panu to powiedział? Którego by tu wkopać?
Ale nie.
Panie...
Będę pierwszą osobą, która będzie przychodziła i karmiła. Chętnie przyjdę z ziemniakami pod celę, bo Matecki zmarniał, więc mu pomogę. Dziękuję.
A po czwarte, żeby nie machał na nas ręką. I teraz powiem tak. Pan minister Wąsik, skazany na 3 lata za nadużywanie władzy, przygotowuje obywatelom ustawę, w której to nadużywanie władzy jest tylko poszerzane.
Jedno zdanie panu Grupińskiemu. Panu posłowi Grupińskiemu. Wolę siedzieć na ławie oskarżonych z Mariuszem Kamińskim niż być uniewinniony z Beatą Sawicką.
Także tutaj no nie spodziewam się specjalnie niczego dobrego. No ale być może jak zostanie już prezydentem, to mu się coś odmieni.
Więcej wiary, pani profesor, pomożemy.
No ja akurat jestem niewierząca.
Dobrze.
Obywatelskiej, autor waszego programu na 2019 rok, zauważył. Słucham? Nie powiedziałem, że jest. Niech pani lepiej słucha. Profesor Andrzej Rzońca zauważył. Pani poseł Skowrońska, ja mam prośbę, czy chociaż raz, chociaż raz, jak ja mówię, mogłaby się pani nie drzeć, bo za każdym razem, kiedy tu występuję, pani się drze. Moje małe dzieci są w stanie w ciszy wytrzymać dłużej niż pani. Chociaż raz proszę o niedarcie się, dobrze?
Profesor Andrzej Rzońca.
Funduszu Sprawiedliwości, on daje swoją delegację na wiceministra i oni podejmują decyzję, a pracownicy to po prostu wykonują. I tak na dobrą sprawę czytałem komunikat prokuratury,
Znaczy, tak ma być.
Panie pośle, pozwólmy
ale panie pośle,
Znaczy, tak ma być.
panu posłowi Treli.
No to, czy to oni
Nie, nie.
ale
postępują zgodnie z prawem?
Panie pośle, momencik.
nie, ale panie pośle, albo kultura,
Szanujmy się nawzajem.
No jest to kultura, tylko żeby pan mówił prawdę.
no ale to proszę, ale to proszę mi nie przerywać, jak pan opowiada głupoty, to ja panu nie wchodzę w zdanie.
Ale jakie głupoty? No ja panu mówię, że pan nie
Głupoty.
Panowie.
mówi prawdy, bo to są bzdury, jeżeli pan podważa zwierzchność urzędniczą. No, to są podstawowe rzeczy, no ale może pan o tym nie wiedzieć.
Proszę nie, proszę, wie pan co, proszę nie być chamem, dobrze?
Przepraszam, ma pan rację. No nie, no chłopie, no weź się zastanów, bo naprawdę, no ja wiem, że jesteś z lewicy, lewica może więcej, no ale nazywanie mnie chamem jest czymś obrzydliwym, tym bardziej, że lewak mnie obraża.
Naprawdę, proszę, nie, no. Ale nie, ale chcemy tak rozmawiać, ale chcemy tak rozmawiać, ale chcemy tak rozmawiać. Wie pan co, zachowuje się pan jak cham, jak pana koledzy, albo pan kulturalnie chce rozmawiać, albo będę panu przerywał.
No nie, nie, no. Panie redaktorze, albo pan zareaguje, albo ja wyjdę ze studia, bo to rzeczywiście, że ja nie mam,
No to pan wychodzi ze studia, no. To proszę wyjść ze studia, no.
Momencik.
żeby to coś mnie obrażało.
Momencik.
Nie, ale nie, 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 ale nie,
O nie, przepraszam.
No nie, no, nazywa mnie
no panie redaktorze, są
Przepraszam pana.
pan chamem, no to są
granice. To
Momencik.
granice.
coś, o czym pan mówi w ogóle?
A pan dlaczego mnie nazywa chamem?
Jest pan chamem i
No nie. Nie,
Panie pośle.
burakiem, no.
panie redaktorze, dziękuję uprzejmie.
Jest pan chamem i burakiem.
Dziękuję.
Dziękuję uprzejmie, to jest łobuzerstwo.
To coś, to co pan
Niech pan coś weźmie. Niech
Panie pośle Czarnek, zwracam panu uwagę, że zakłóca pan obrady Sejmu.
pan się zrobił, panie pośle, pan się zrobił cały czerwony. Zaczynam się martwić. Czy jest na sali jakiś lekarz, bo panu Czarnkowi skończyło ciśnienie niebezpiecznie.
Panie pośle Czarnek, na podstawie artykułu 100. Pani minister, pani minister, pani minister, pani minister.
Ja wiem, słowo willa denerwuje. Ma pan już dwie sprawy do prokuratora. Dwie sprawy.
Ile?
I będzie pan miał zarzuty. Rozliczymy pana za to. Nawet pytania nie umiecie zadać porządnie. Nie mówiąc już o steku bzdur i pomówień, no ale czegoż się spodziewać po dzbanie roku.
Minister, chwileczkę. Pani minister, chwileczkę.
No poczekam, bo to bezdomna posłanka się denerwuje.
Proszę o trochę spokoju i trochę mniej emocji, a jeśli macie emocje, nad którymi nie panujecie, proszę iść się przewietrzyć przed Sejm.